Radio Super F M i Pogoń Sportnet kropka P L z dumą zapraszają na program Pogoń F M w drodze do Europy. W każdy wtorek po dziewiętnastej na antenie Radia Super F M. Ciekawi goście, wspomnienia i analizy. Zapraszają Daniel Trzepacz i Sebastian Roszkowski.
pięćdziesiąta pierwsza pojubileuszowa audycja Pogoń F M w drodze do Europy w Radiu Super F M przed nami. Daniel Trzepacz, Pogoń Sportnet i Super F M.
Dobry wieczór.
I Sebastian Roszkowski, Super F M. cztery do zera. Takim wynikiem zakończyło się spotkanie Pogoni Szczecin z Górnikiem Łęczna, spotkanie wyjazdowe. Ja przed tym meczem miałem obawy, ty natomiast od początku mówiłeś: Seba, daj spokój, oni ich rozniosą. No i roznieśli.
Tak mówiłem, ale obawy oczywiście były zawsze przed meczami, e, gdzie Pogoń jest takim zdecydowanym faworytem. Ja mocno boję się, czy, czy piłkarze dźwigną e, tę presję, tę rolę zdecydowanego faworyta, ale tym razem od początku meczu tutaj przewaga Pogoni, jej gra, no nie ulegała wątpliwości, ta przewaga i, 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 i wszystko to, co prezentowali portowcy. Wymieniali piłkę, grali tak naprawdę o dwie klasy lepiej niż rywal. No widać było tutaj, że jest to mecz drużyny grającej o Mistrzostwo Polski z drużyną, która myśli tylko o tym, aby jeszcze być może jakimś cudem się w tej lidze utrzymać. Musieli szukać punktów w meczu z Pogonią, więc też nie kryli się gdzieś za podwójną gardą. No a wiemy, jak Pogoń potrafi wykorzystywać takie, takie momenty. Gra długo piłką, w pewnym momencie przyspiesza swoją akcję. No i takich przyspieszeń mieliśmy kilka, zdobyliśmy cztery gole. No i był to taki mecz, po którym można powiedzieć, taką Pogoń chcemy oglądać, taką Pogoń walczącą o Mistrzostwo Polski.
No i tym razem trenera należy pochwalić za zmiany, aczkolwiek Pogoń ma tak szeroką kadrę, że myślę, że kto by nie wszedł, to by zrobił różnicę.
Zdecydowanie i musimy też patrzeć na to, że pod kątem przyszłych meczów, że mamy kilku zawodników zagrożonych kartkami. Dobrze by było, żeby nie wykartkowali się oni na jakieś jedno poszczególne spotkanie, żebyśmy nie mieli dużego problemu z zestawieniem kadry na jakiś mecz, bo, bo te wszystkie mecze będą bardzo, bardzo ważne, ale wszyscy ci piłkarze, którzy wchodzą na plac gry, dają coś od siebie. No takim no, przykładem jest ta akcja przy golu na trzy do zera. Chwilę wcześniej trener wprowadza trzech zawodników. Jean Carlos, Maciek Żurawski, Luka Zachowicz. Pierwszy strzał Jean Carlosa broni bramkarz, strzał Żurawskiego jest zablokowany i właśnie ten trzeci Luka Zachowicz pakuje piłkę pod poprzeczkę. E, wszyscy trzej zaangażowani w to, żeby, żeby zdobyć gola. Później niecelne strzały kolejnego rezerwowego Michała Kucharczyka, gdzie też mu tam niewiele zabrakło. Luka mógł mieć jeszcze jednego gola, bo trafił w słupek. No, ja oglądałem ten mecz z dużym spokojem, ogromną radością. Naprawdę dużą radość dał mi ten mecz pod kątem takiego kibica Jak, jak wyglądało, wyglądało to spotkanie dla szarego kibica siedzącego przed telewizorem.
Co z Cechem, co z Łęgowskim? Jakie masz informacje?
Łęgowski był w Łęcznej, trener zabrał ze sobą dwudziestu jeden zawodników, no ktoś nie mógł załapać się do kadry meczowej.
Mhm.
Padło tym razem na Mateusza Łęgowskiego.
Czyli informacje o przeziębieniu to nieprawda?
Być może coś tam było, ale, ale no trener był na to gotowy. Zabrał ze sobą dwudziestu jeden piłkarzy, on tam był, e, był na trybunach, oglądał to spotkanie z trybun. No jeśli chodzi o Cecha, tutaj żadnych nowych informacji nie mam. E, W tamtym tygodniu nie trenował. E, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Oby, oby jak najszybciej wrócił do zespołu, no i podniósł jakość naszą w obronie, bo przed nami naprawdę ciężkie mecze. E, Po Wiśle Płock wyjazd do Białegostoku, później Legia Warszawa, Raków Częstochowa. No naprawdę ciężka seria spotkań przed nami.
O tych meczach jeszcze sobie porozmawiamy, ale teraz warto wrócić jeszcze do ostatniego meczu z Górnikiem Łęczna. Kolejne spotkanie, gdzie rywale dostali od nas czwórkę.
To taki znak rozpoznawczy powoli Pogoni w tym sezonie. Jak wyliczył kolega Łukasz Balski z serwisu Ligowiec kropka net, to jest najlepszy sezon Pogoni pod kątem meczów, w których zdobyliśmy cztery bramki lub więcej, bo takich meczów mamy już na koncie siedem w tym sezonie. Lepszy sezon zanotowaliśmy tylko, gdy odbudowywaliśmy klub w czwartej lidze. Takich wyników było dziewięć, więc my tak naprawdę jeszcze ten wynik możemy poprawić. Musielibyśmy trochę postrzelać w tych kolejnych meczach. No ale to jest Pogoń, którą chce się oglądać. W tej chwili Pogoń razem z Lechem ma najlepszą ofensywę, ma największą liczbę, tak, najwięcej goli zdobytych i to bardzo cieszy, bo gdyby ktoś zapytał ciebie na koniec poprzedniego sezonu, jak będzie wyglądała ofensywa Pogoni w kolejnych rozgrywkach, patrząc, że nie było tam wielkich zmian personalnych, pomyślałbyś, no znowu będziemy ciułać te jeden zero, które było takim znakiem rozpoznawczym Pogoni w poprzednim sezonie.
Mhm, pięćdziesiąt trzy gole zdobyte.
No a teraz ten znak mocno, mocno się zmienił.
Już za chwilę dowiemy się, kto został super piłkarzem meczu z Górnikiem Łęczna. Oczywiście ja nic nie wiem i sam jestem ciekaw, kogo wybraliśmy, bo ja też głosowałem. Zostańcie z nami.
Super piłkarz meczu.
No to sprawdźmy, kto został super piłkarzem meczu z Górnikiem Łęczna, meczu wyjazdowego, ale najpierw dowiedzmy się, ile było ankiet.
dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem.
No dobra, miejsce piąte,
Luka Zachowicz z notą siedem osiemdziesiąt dwa.
pozycja czwarta,
Damian Dąbrowski osiem czternaście.
trzecie miejsce,
Mariusz Fornalczyk osiem dwadzieścia dwa.
pierwsza bramka w Pogoni, chociaż już był bardzo blisko parę razy.
Tak jest.
Miejsce drugie
Sebastian Kowalczyk osiem dwadzieścia dziewięć.
i miejsce pierwsze.
No nie mogło być inaczej. Kamil Grosicki z notą osiem osiemdziesiąt dziewięć.
Piękna bramka Kamila, prawda?
Zdecydowanie. No, mówił, że oglądał dzień wcześniej e, swoje gole z Francji i strzelił podobnego e, Montpellier.
Tak.
E, no oglądaj, Kamil, te bramki. Oglądaj te bramki przed piątkowym meczem. Niech natchnie cię na jeszcze ładniejsze trafienie.
To teraz powiedzmy, kto będzie naszym gościem, bo dziś gość z krajowego topu.
Gość z krajowego topu Piotr Koźmiński, redaktor serwisu Sportowe Fakty Wirtualnej Polski. Jeden z największych newsmenów transferowych. Warto obserwować go na Twitterze, bo w trakcie tych okienek transferowych to właśnie tam u niego dzieje się naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Już za chwilę ta rozmowa, zostańcie z nami.
Okiem fachowca w radiu Super F M.
A naszym dzisiejszym gościem w audycji Pogoń F M w drodze do Europy jest Piotr Koźmiński, redaktor serwisu Sportowe Fakty Wirtualna Polska. Dobry wieczór, Piotrze.
Dobry wieczór wszystkim.
Piotrze, na początek takie trudne pytanie. Jak podoba Ci się wyścig o Mistrzostwo Polski w tym sezonie?
No w sumie jako dziennikarzowi i kibicowi bardzo mi się podoba, bo nie ma nic lepszego niż taka wyrównana liga, w której do końca nie będzie wiadomo, kto zostanie mistrzem. Także emocje mamy gwarantowane praktycznie według mnie do ostatniej kolejki. Ja na przykład dlatego nie jestem fanem Bundesligi, mimo tego, że no wiadomo, wszyscy trzymamy mega kciuki za Roberta Lewandowskiego i cieszymy się jego rekordami, liczymy te bramki, ale, ale wiadomo jak tam jest, że gdzieś tam jakaś rywalizacja, namiastka rywalizacja, na końcu i tak zawsze wygrywa Bayern i właśnie wydaje mi się, że, że Bundesligi największym minusem jest właśnie to, że, że nie można że czekać do ostatniej kolejki, bo wszystko jest wiadomo wcześniej. No jednak rywalizacja taka jak mamy teraz, a która no, też u nas nie, nie zawsze często, nie, nie często się zdarza, czyli trzy drużyny mające moim zdaniem bardzo, bardzo podobne szanse na tytuł, no to jest coś, co, co kibic powiedzmy taki bardziej z boku lubi najbardziej, bo wiadomo, że kibic Pogoni chciałby, żeby Pogoń rozstrzygnęła to wcześniej, kibic Rakowa tak samo na swoją stronę, czy Lecha, nie mówiąc już o, o właśnie o Poznaniakach na stulecie. Także bardzo mi się ten wyścig podoba, bo, bo to co mówiłem, no mamy gwarantowane emocje, mamy przede wszystkim trzy silne zespoły, bo to też nie jest tak, że jak, jak bywało, że to jest jakiś wyścig ślimaków, to raczej jest takie granie na tak, wygrywanie, często właśnie i Pogoń, i, i Raków, i Lech wygrywają swoje mecze, nie, że tam remisują, czy, czy tak jak mówię, że jest to taki w zwolnionym tempie wyścig, wręcz przeciwnie, dlatego ten sezon, muszę przyznać, bardzo mi się podoba.
No właśnie, mówiłeś o bardzo wyrównanych szansach, ale czy ktoś twoim zdaniem jest takim chociaż delikatnym faworytem do tego, żeby na koniec cieszyć się z tytułu?
Patrząc na, na sytuację w tabeli, no gdzieś tam być może te kilka procent szans trzeba by dać właśnie Pogoni, no bo jednak jest liderem, ma punkt więcej, tak, więc w zasadzie wszystko w rękach i nogach i głowach e, e, Pogoni, tak, no spojrzałem sobie na, na, na ten terminarz, no nie jest, mam wrażenie, nie wiem jak w Szczecinie kibice to odbierają, ale ten terminarz nie wygląda na jakiś taki bardzo zły, bo ostatni mecz u siebie z zespołem, który być może będzie już pogodzony ze spadkiem, no ten przedostatni z Lechią jest pewnie pewnego rodzaju pułapką, wcześniej jednak, że u siebie z Rakowem, kto wie czy nie decydujący. No więc patrząc tak stricte, trzymając się punktów, to, to być może leciutko Pogoń, ale jeśli już, to bardzo leciutko, bo, bo jednak determinacja w Poznaniu, aby to stulecie uczcić w sposób no, wyjątkowy, czyli wygrać Mistrzostwo Polskie, jest bardzo dużo. Jednak wzmocnienia Rakowa, no Raków się nie patyczkował, mówiąc kolokwialnie, naprawdę kupował, może nie na potęgę, ale jednak mądrze i takich piłkarzy, których no nawet Legia nie była wcześniej w stanie wyciągnąć, tak jak na przykład Sorescu. Także te szanse są bardzo, bardzo zbliżone, no ale jednak punkcik na razie jest po stronie Pogoni.
Punkcik po stronie Pogoni i wiele moim zdaniem może zależeć od Legii Warszawa, która punkty Rakowowi już urwała, teraz zagra z Lechem, a w perspektywie ma jeszcze mecz z Pogonią.
No właśnie, Legia, <laughs> Legia lubi rozdawać karty, jeśli chodzi o Mistrzostwo Polski, tylko um, tym razem te jej karty są dużo słabsze niż zazwyczaj, bo wiadomo, jak to wyglądało w ostatnich latach, kto najczęściej zdobywał Mistrzostwo Polski. No i tak może być, zwłaszcza że Legia no jednak złapała ten rytm. Wydaje mi się, że jednak kamień spadł im z serca, bo już w żaden sposób im nie grozi, nie grozi spadek. Natomiast no pytanie, co się wydarzy w Pucharze Polskim. Myślę, że to też tak mocno zdefiniuje pozostałą część sezonu dla Legii, no bo gdyby przegrała z Rakowem i nie miała już szans na trofeum, no to pytanie właśnie, czy, czy w lidze ta determinacja zostanie utrzymana, czy gdzieś tam jednak to wszystko opadnie. No natomiast tak jak mówisz, no wiadomo, że Legia, zwłaszcza na mecz z Lechem, niezależnie od sytuacji w tabeli, mocno się zepnie, a i kibice warszawscy będą wymagać od swojego zespołu, żeby tam Legia zagrała na sto dziesięć do sto dwadzieścia procent, bo zawsze między tymi zespołami ostatnio tak bywało, czy kibice chcieli, żeby tak było. No, no i z Pogonią też, także tutaj tylko wypada się zgodzić, że rzeczywiście Legia ma sporo do powiedzenia, tym razem nie co do swojej sytuacji, no bo tutaj możemy mówić tylko kilka pozycji w górę, kilka pozycji w dół, no to z punktu widzenia strategicznych celów Legii, czyli europejskich pucharów, ta pozycja ligowa nic im nie da, no bo jednak nie da się nadrobić, mam wrażenie, tych strat, żeby, żeby jeszcze tutaj walczyć o puchary, także jedyną ścieżką jest ten Puchar Polski i on właśnie moim zdaniem też mocno zdefiniuje podejście Legii do pozostałej części sezonu, bo jeśli będą w finale pucharu, no to cała, cała moc pójdzie na ten puchar, choć wiadomo, że on będzie w późniejszym terminie rozgrywany, natomiast ewentualna porażka no też może <clears throat> dość mocno podciąć morale, także myślę, że tutaj dużo zależy od tego meczu, który już niedługo.
Przenieśmy się na chwilę, na koniec pierwszej części naszej rozmowy w dolne rejony tabeli. Tam faworytów do spadku mamy dwóch.
Mhm.
Jest to Górnik Łęczna i Bruk-Bet Nieciecza, ale wydaje się, że jako trzeci zespół do spadku może być to ktoś duży. Na ten moment Wisła Kraków, a gdzieś niewiele przed nią Zagłębie Lubin i Śląsk Wrocław.
To się wydaje, zwłaszcza w przypadku Wisły, nieprawdopodobne, że zespół no, z taką historią, choć wiadomo, że historia nie gra i nie takie zespoły i czy to spadały, czy bankrutowały, mówię bardziej o, nie tylko o polskiej piłce, ale i, i o europejskiej czy światowej. Natomiast to, to, to znaczy naprawdę przypadek Wisły jest jakby bardzo, bardzo dla mnie, nie wiem, czy słowo niezrozumiały pasuje, ale trudny do ogarnięcia, no bo jednak są tam ludzie, którzy znają się na piłce, no czego koronnym przykładem jest Kuba Błaszczykowski, tak, no ale ten, ten triumvirat, ten tercet, jak widać, ma przed sobą jeszcze dużo nauki, przynajmniej na tym polu zarządzania. Był dyrektor sportowy, dość szybko go pożegnano, także te transfery no takie sobie niektóre, więc rzeczywiście Wisła jest w bardzo trudnej sytuacji. No ale pamiętamy ten mecz, to był z Lechem, tak? Kiedy, kiedy ja do dzisiaj nie rozumiem tej nieuznanej bramki, bodaj tam Ondraszka, tak? Na, na dwa zero, która by mocno zmieniła, a, nawet nie tylko sytuację Wisły tak naprawdę, ale i być może całej, całej tabeli na koniec sezonu.
Mhm.
No i gdyby Wisła spadła i gdyby jej brakły te punkty, które no, przy stanie dwa zero wydaje się, żeby na Lechu zdobyła, no to, no to byłby pewnego rodzaju niesmak, nie tylko myślę w Krakowie, bo ja oglądałem tą sytuację kilka razy, ja tam naprawdę nie widziałem faulu i wiele osób jakby też ma takie samo zdanie, więc no ale z drugiej strony no, ostatni mecz z Piastem, no też na własne życzenie tak naprawdę nie wygrany. Ja mam <laughs> może trochę do Wisły subiektywne podejście, bo jako dziennikarz mm, przeżyłem z nią wiele pięknych chwil, bywałem na takich meczach jak z Lazio, wyjazdowy trzy trzy i ja tej Wiśle siłą rzeczy utrzymania życzę, bo, bo tak jak mówię, no jest tam atmosfera do piłki, jest jak trzeba dwadzieścia tysięcy ludzi na trybunach, no mówiąc uczciwie, nie mam na to żadnego wpływu, ale, <clears throat> ale wolałbym, żeby ta Wisła się utrzymała, no co oznacza właśnie, no być któryś spadek któregoś z zespołów z Dolnego Śląska i gdybym na dzisiaj miał wskazywać, to wydaje mi się, że, że ligę może opuścić jednak Zagłębie Lubin.
Piotr Koźmiński, redaktor serwisu Sportowe Fakty Wirtualnej Polski, jest dzisiaj naszym gościem. Do naszej rozmowy wrócimy za chwilę.
Okiem fachowca w Radiu Super F M.
Wracamy do rozmowy z naszym gościem w audycji Pogoń F M w drodze do Europy. Jest dzisiaj z nami Piotr Koźmiński, redaktor serwisu Sportowe Fakty Wirtualnej Polski. W pierwszej części rozmawialiśmy o Ekstraklasie, teraz porozmawiamy o Pogoni. Piotrze, ty co okienko transferowe prześcigasz się z głównie Tomaszem Włodarczykiem w tych newsach transferowych. Czy słyszałeś może, kto jest przymierzany do roli trenera Pogoni Szczecin na nowy sezon?
A to właśnie to jest chyba, wydaje mi się, głęboka tajemnica, bo, bo nie słychać aż tak dużo na ten temat. Ja się przede wszystkim też zastanawiam, <clears throat> bo pewnie tutaj zdania są podzielone, czy to ogłoszenie odejścia Kosty Runjaicia to był dobry pomysł, czy zły. No nie wiem, jakie zdanie mają w Szczecinie, wydaje mi się, że podzielone, natomiast te, jakoś ja do końca nie mam przekonania. O, z jednej strony taka szczerość i otwartość, albo próba jakby uniknięcia tego, że gdzieś to wyjdzie bokiem, że prawdopodobnie przeniesie się do Legii, bo chyba obaj tak uważamy. Może to jest jakieś wyjście. Natomiast no, to, że kapitan opuszcza okręt tak wpłynący w tak dobrym kierunku, nie do końca mam przekonanie, czy, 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 czy to był dobry moment, ale z drugiej strony no jakoś widzimy po wynikach, że na zespół to nie wpłynęło, że zespół, jak słyszymy, wiedział o tym wcześniej, więc może te moje obawy są jakby nieuzasadnione. Natomiast jeśli chodzi o nowego trenera, to powiem szczerze, że też jeszcze jak do końca temu, temu się nie przyglądałem, bo ta kadra mocno nas absorbowała i absorbuje do tej pory. Wiadomo, los wcześniej Szwecja, później losowanie Mistrzostw Świata, więc dopiero się tej sytuacji przyjrzymy, co nie znaczy, że uda nam się szybciej dowiedzieć, bo jednak z punktu widzenia tego, o którym mówiłeś, transferowego, Pogoń nie jest łatwym terenem. Sami działacze są, jak sam wiesz, dość szczelnie i trzeba te informacje wydobywać dookoła. To, to jest pracochłonne i w sytuacji, w której niestety też mamy na głowie tą wojnę w Ukrainie, która też wpływa tak naprawdę na naszą pracę, na tematy, które wybieramy, które czasami byśmy nie, o których nie chcielibyśmy pisać, ale które niestety się dzieją, to, to jakby czasu na, na, na szukanie tych, tych newsów jest teraz niestety mniej. Więc tak jak mówię, ja jeszcze dokładnie nie miałem się okazji przyjrzeć Pogoni, ale, ale myślę, że w najbliższym czasie to zrobię.
Z perspektywy czasu tych lat, kiedy Kosta Runjaić pracował w Szczecinie, jak ty widzisz Pogoń? To jest klub, który mocno się rozwinął, on już dobił do takiej ścisłej krajowej czołówki twoim zdaniem?
Myślę, że tak, że no jednak Runjaić, jeden z najdłużej pracujących trenerów w polskiej ekstraklasie, tam zostawi po sobie bardzo dobrą e, opinię, co też nie zawsze wiadomo zdarza się wśród, jeśli chodzi o, o trenerów z zagranicy. No, no, no tak, no przecież będzie nowy stadion, powstaje, tak, jest symboliczny mega powrót Kamila Grosickiego. Są też transfery, które pokazały, że, że już nieaktualny jest ten przepływ, że nie musi być tak, że piłkarz z Pogoni musi iść do innego polskiego klubu i później za granicę, bo przecież najpierw Walukiewicz, później Buksa, no już nie mówiąc o kwocie za Kozłowskiego, pokazuje, że Pogoń jest również w czołówce, jeśli chodzi o transfery piłkarzy za granicę i sama sobie z tym bardzo dobrze radzi. Też to sięgnięcie po Wachana, który przecież na pewno był w orbicie zainteresowań kilku klubów, tam chyba ta kwota wcale nie była za niego mała. Czyli mamy nowy stadion, mamy sentymentalne powroty, mamy duże transfery, no i mamy duże ambicje. Także no myślę, że Pogoń to nie jest przypadkowy klub, a wprawdzie tych sukcesów w historii no tak wiele nie ma, natomiast wydaje mi się, że teraz zaczyna mieć wszystko, żeby, żeby praktycznie co sezon koło tego podium się kręcić. Tam chyba, chyba to ty wiesz lepiej, pewnie w akademii też jakby działają, także wydaje mi się, że, że, że Pogoń to, to nie będzie efemeryda, jeśli chodzi o czołowe pozycje w lidze, no tylko, tylko czołowy zespół na lata, coś takiego jak Raków, bo Raków też przecież bardzo mocno poszedł do przodu i wydaje mi się, że z tymi dwoma zespołami już będzie trzeba się a co rok liczyć, także będziemy mieli, no Legia wróci, Legia wróci, bo Legia zawsze wraca, więc Legia, Lech, Pogoń i Raków wydaje się, że w najbliższym czasie to jest ta czołówka, która nie chcę powiedzieć, że się scementuje, ale, ale która chyba będzie najczęściej widziana w górze tabeli.
Porozmawialiśmy o Pogoni, zapytam cię jeszcze o reprezentację Polski, ale też pod kątem Pogoni. Kamil Grosicki otrzymał powołanie na ostatnie mecze, zagrał ze Szkocją w tym meczu towarzyskim.
Mhm.
Twoim zdaniem to był dobry ruch Czesława Michniewicza, żeby sięgnąć po Grosickiego po tak długiej przerwie?
Myślę, że dobry, że ja byłem na takim spotkaniu z Czesławem Michniewiczem kilkanaście chyba dni przed meczem ze Szwecją w siedzibie P Z P N u. Był też temat Grosika. Aha, bo to był dzień powołań, tak.
Był też temat Grosika poruszany i Czesław mówił, że on rozmawiał z Kamilem, powiedział mu, że on nie chce go jako jakiegoś takiego śmieszka, człowieka tylko do atmosfery, choć wiadomo, że Grosik o atmosferę może zadbać, no ale też tak, dokładnie, więc tu zadanie spełnił, ale, ale mówił, że potrzebuje go piłkarsko i od razu z nim ustalił, że oczywiście Kamil, raczej nie mówimy o sytuacji, w której grasz po dziewięćdziesiąt minut, czy wchodzisz w pierwszym składzie, ale w trakcie meczu być może będę cię potrzebował, więc ja tutaj jakby z tym problemu nie mam.
To widzieliśmy po, na pomeczowych filmach.
Wiadomo, że przy Sousie to droga była totalnie zamknięta, natomiast liczby Kamila, o ile się nie mylę, pięć plus pięć i na przykład ostatnia bramka, no pokazują, że, że jako joker może się przydać i wydaje mi się, że, że tą pozycję akurat pod tym względem w kadrze może utrzymać, zwłaszcza, że o ile dobrze pamiętam, nie, nie, jest, nie jestem pewien, czy to zostało przyklepane chyba tak, że te kadry na Mistrzostwa Świata będą szersze, tak, więc, tak. Więc tak, więc ja, ja Grosika jak najbardziej widzę i tutaj się z Kamilem, z Czesławem Michniewiczem zgadzam, że no może nie dziewięćdziesiąt minut, może nie od pierwszego składu, ale, ale, ale on ma w sobie to coś, że jak wejdzie, to nie pęknie, czy to będzie Argentyna, czy to będzie, no już nie mówię Arabia Saudyjska z całym szacunkiem, czy Meksyk, kluczowy mecz chyba dla nas. Także wydaje mi się, że, że może to miejsce utrzymać i, i to może być pod koniec jego kariery, bo przecież już ma bliżej niż dalej, może być tak naprawdę piękny rok, okraszony być może Mistrzostwem Polski i udziałem w Mistrzostwach Świata.
I na koniec, czy poza Kamilem Grosickim w obecnej kadrze Pogoni widzisz pretendentów do tego, żeby Czesław Michniewicz mocniej przyglądał im się przed Mistrzostwami Świata?
No chyba, chyba aż tak to może nie, bo, bo pół żartem, pół serio Stipicy nie możemy wziąć, a zresztą bramkarzy mamy dobrych, ale ja od dłuższego czasu jestem fanem Fornalczyka, w tym sensie, że, że, że bardzo mi się niektóre jego mecze kiedyś podobały, no i mówię kiedyś, no może nie tylko kiedyś, więc w dalszej przyszłości być może, być może ten zawodnik, ale to jednak w dużo dalszej. No, na, na razie jest Grosik i wydaje mi się, że, że tak pozostanie.
Jasne. Piotrze, bardzo dziękujemy Ci za poświęcony czas i, i, i kilka słów dla kibiców Pogoni Szczecin.
Ja również dziękuję.
Mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja, abyśmy się usłyszeli, a przy okazji wizyty w Szczecinie oczywiście zapraszamy do nas do studia.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję jeszcze raz.
Wieści z klubu.
Krzysztof Ufland, rzecznik prasowy Pogoni Szczecin.
Przed Pogonią ostatnie cztery spotkania w lidze i o ile mecz z Wisłą Płock już na horyzoncie, już w najbliższy piątek i już wszystkie bilety na trybunę A są wyprzedane, o tyle jest jeszcze szansa na to, aby zobaczyć trzy kolejne spotkania i można to zrobić za jednym razem. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom kibiców, klub przygotował trójpak, a więc taki pakiet biletów na spotkania z Legią Warszawa, Rakowem Częstochowa i Bruk-Betem Termalica Nieciecza, a więc te, można powiedzieć, ostatnie finałowe spotkania przed, mam nadzieję, wielką radością w Szczecinie będzie można zakupić w pakiecie i takie trójpaki od wtorku dla karnetowiczów, a od środy dla wszystkich pozostałych kibiców będą dostępne I przez internet, i stacjonarnie. Zachęcamy, aby zabezpieczyć sobie o swoją obecność na stadionie podczas wszystkich trzech ostatnich meczów za jednym razem, bo jak wiemy, jest to element wielkiego odliczania i mam nadzieję jeszcze większej radości po końcu sezonu. Natomiast nie wyobrażamy sobie tego, aby na spotkaniach z Rakowem, Legią i Termalicą stadion nie pękał w szwach, żeby wszyscy nie wspierali portowców. Piłkarze potrzebują tego wsparcia od kibiców i myślę, że wtedy odwdzięczą się piękną grą i myślę, że wtedy wszyscy po sezonie będziemy mogli razem unieść dłonie w górę. Dlatego też zachęcamy wszyscy karnetowicze od wtorku, wszyscy pozostali kibice od środy mogą takie trójpaki na trybunę A nabywać.
Pogoń F M w drodze do Europy w radiu Super F M. Super F M.
Za trzy dni o dwudziestej trzydzieści w piątek Pogoń Szczecin, Wisła Płock. Wisła Płock, która na pewno jest drużyną, która zaskakuje in plus w tym sezonie. Na szczęście, zwłaszcza u siebie.
Zwłaszcza u siebie i pamiętamy ten mecz Pogoni Szczecin w Płocku w pewną niedzielę o godzinie dwunastej trzydzieści. To taki znak rozpoznawczy tych meczów w Płocku, że one najczęściej tam właśnie w takim terminie się odbywają. To był fatalny mecz Pogoni. To był fatalny mecz Pogoni, który przegraliśmy, w którym nie potrafiliśmy znaleźć sposobu na to, aby, aby zagrozić bramce Kamińskiego. I bardzo się cieszę, że Kamil Grosicki w tych pomeczowych wywiadach, których udzielił bardzo dużo w ostatnich cza- ostatnim czasie, mocno podkreśla, że chcą się zrewanżować drużynie z Płocka za tę porażkę, która miała miejsce w październiku, dobrze pamiętam? Chyba w październiku. I była to ostatnia wyjazdowa porażka, porażka Pogoni Szczecin. Chcą się zrewanżować i, i Kamil powiedział też takie fajne słowa, że ten mecz był takim momentem zwrotnym w Pogoni Szczecin, że od tego momentu e, drużyna mocno się scementowała, zaczęła grać lepiej, zaczęła strzelać więcej bramek, zaczęła jeszcze lepiej punktować. No i niech punktuje tak dalej do końca sezonu i, i, i ten mecz z Wisłą Płock, nie będę mówił z Płockiem, bo kibice z Płocka mocno oburzają się, gdy, gdy tak się mówi kolokwialnie o drużynie Wis- Wisły, będzie kolejnym, w którym piłkarze Pogoni dadzą swoim kibicom sporo radości, bo wiemy, że trybuny znów będą pełne. Żyjemy tą końcówką sezonu i, i niech to będzie wysokie zwycięstwo Pogoni Szczecin, ale to wszystko zależy od piłkarzy na murawie.
Co ciekawe, lekkie kontuzje miało trzech piłkarzy Wisły Płock, między innymi Rafał Wolski, którego w Fantazji Ekstraklasie miałem na kapitanie. Yy, oni mają jednak być gotowi na mecz z nami, więc im też na tym spotkaniu zależy.
Tak, wszystkie informacje wskazują na to, że to nie były ciężkie urazy, bardziej gdzieś zachowawcze. Odpuszczenie gry w meczu z Górnikiem Zabrze i na mecz z Pogonią mają być gotowi. No Wisła Płock chce jak najlepiej zakończyć ten sezon na pewno. Na pewno będą chcieli zrobić dobre wrażenie, pozostawić takie dobre wrażenie po sobie w Szczecinie. Paweł Stanio buduje tam drużynę, która ma grać ofensywnie. Sam mówi o tym w wywiadach, że jego zespół Ma być taką żyliną, którą, jak powiedział w rozmowie z Przeglądem Sportowym, oklaskiwano na innych stadionach za to, jak gra w piłkę. I, i chciałby takiego czegoś dokonać w Płocku. No, Wisłę na pewno ogląda się w ostatnich meczach dobrze. Mają trochę problemów w defensywie, jest no, nieskładna ta defensywa, sporo, sporo tracą.
Ale z przodu kilku kreatywnych piłkarzy, ten Wolski, Szwoch, Furman, nie zawsze się mieszczą w pierwszym składzie.
Tak. Tak, ofensywę mają fajną, mają pod tym kątem duże możliwości, no i było widać to w tym ostatnim poniedziałkowym meczu z Górnikiem Zabrze. Strzelili e, trzy bramki, Górnik miał sytuację, myślę, że na sześć, e, a jak nie siedem goli, ale no skończyło się
Strzał Kubicy w poprzeczkę to przejdzie do annałów piłkarskich jaj.
tak, myślę, że będzie we wszystkich tego typu, będzie we, tego wszystkich, we wszystkich tego typu kompilacjach w sieci przez najbliższe lata pokazywano to pudło i ten strzał w poprzeczkę, ale no Pogoń jest faworytem tego meczu.
I potem samobój Kubicy. Mhm.
Pogoń jako drużyna, która cały czas mówi o tym, że bije się o Mistrzostwo Polski, jest liderem tabeli, musi wyjść jak po swoje i, i musi zagrać tak, żeby wygrać.
Siedem spotkań do końca. W ostatniej kolejce popis tej czołowej trójki, jak mówimy co tydzień. Cały czas trzy drużyny walczą o mistrzostwo, nikt nie odpuszcza. jeden zero Lecha, dwa zero Rakowa, cztery do zera Pogoni. Przed nami ciekawe mecze w tej kolejce spotkań. Lech Poznań, Legia Warszawa, do tego Raków Częstochowa, Śląsk Wrocław, no i Pogoń Wisła Płock.
Lech i Raków do tych meczów przystąpią też po grze w tygodniu. Legia także, bo, bo gra przecież z Rakowem w Pucharze Polski.
Mhm.
Zobaczymy, jak to wpłynie na dyspozycję tych zespołów. Ta kolejka będzie bardzo ciekawa. Na wszystko będziemy spoglądać dużo spokojniej i z dużo większą ciekawością, jeżeli Pogoń wygra swój mecz w piątek, bo, bo gra najwcześniej z całej tej grupy drużyn zaangażowanych w grę o Mistrzostwo Polski, a w tych najbliższych kolejkach no znów wracamy do tego, o czym rozmawialiśmy przed startem rundy wiosennej. Karty może rozdać Legia Warszawa, która już urwała punkty Rakowowi w Częstochowie.
Mhm.
Teraz ma mecz z Lechem w Poznaniu, a za jakiś czas, niedaleki czas, przyjedzie do Szczecina na mecz z Pogonią. No i zobaczymy, kto najwięcej tych punktów na Legii urwie, bo Legia prezentuje się aktualnie naprawdę bardzo, bardzo korzystnie, bardzo dobrze. Mają trochę problemów kadrowych, bo wypadł Paweł Wszołek, wypadł Miszta. No i zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w najbliższych meczach. Ale Legia, mimo że o Mistrzostwo Polski nie gra, bo straciła już nawet matematyczne szanse na ten tytuł, wciąż może rozdawać karty w grze o tytuł.
To po pierwsze, a po drugie w Warszawie mówi się, że tym celem na chwilę obecną jest czwarte miejsce, jeśli nie Puchar Polski, bo w Pucharze Polski e, poważni rywale, czyli i Raków Częstochowa i Lech jeszcze grają. No myślę, że o Olimpii Grudziądz tutaj nie ma co mówić w temacie Pucharu Polski, bo oni sami w Grudziądzu mówią, że dla nich kluczowy jest awans do Ligi Drugiej. No dobra, to dzięki za dziś. Dziękujemy bardzo serdecznie. Widzimy się w piątek wieczorem na stadionie. No i po trzech punktach spoglądamy na to, co zrobią inni.
Zdecydowanie czekamy na to, co zrobią inni i obyśmy mieli jeszcze więcej powodów do zadowolenia niż tylko ten z wygranej Dumy Pomorza.
Daniel Trzepacz, Pogoń Sportnet i Super F M.
Dziękuję.
I Sebastian Roszkowski, Super F M. Kłaniamy się nisko, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Radio Super F M i Pogoń Sportnet kropka P L z dumą zapraszają na program Pogoń F M w drodze do Europy. W każdy wtorek po dziewiętnastej na antenie Radia Super F M. Ciekawi goście, wspomnienia i analizy. Zapraszają Daniel Trzepacz i Sebastian Roszkowski.